Halo, halo, z tej strony o roślinach i sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Twister, producent domowych spryskiwaczy do roślin. Zaprezentuję Wam, jak to działa. No, więc tyle o sponsorze, polecam i możemy przechodzić do odcinka. Więc teraz pokażę Wam moją paprykę. To jest papryka, tak. Mamy oliwkę, duży wiąz, mały wiąz, duży, mały, mały, duży, dobra, nieważne. Już się sam gubię. Tutaj hoduję takie gałązki w wazonie. Nie wiem, co z tego będzie. Ananasik. Ładny ananasik. A to małe to jest mango. Zresztą widać z pestki. I to duże to też jest mango. Też widać z pestki. Ostatnio zakupiłem również w sklepie ogrodniczym aloes. Tak. Dokładnie, kupiłem aloes. O Jezu. I jeszcze kupiłem taką pomarańczkę. Ładna pomarańczka. Mega duża. Bardzo. Cytrynka wyrasta powolutku. Kolejny ananasik. Tu poziomki rosną powoli. No a tutaj drzewko szczęścia. Pokażę Wam jeszcze katastrofę, co się niedawno stała. Mianowicie drzewko szczęścia mi się złamało. W pewnym momencie po prostu kot przewrócił mi tę doniczkę, znaczy się już nie tą, bo tamta doniczka świętej pamięci przewróciła się i zbiła. Zbiła się, niedobry kot. Zbiła się, no i złamała tutaj to drzewko szczęścia. No i to. Te drzewka szczęścia są już teraz moczone w wodzie, żeby się ukorzeniły. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę na bieżąco informował. Może na karcie społeczności też. Mam nadzieję. No, reszta drzewek szczęścia jakoś tam sobie rośnie. Ale myślę, że to drzewko szczęścia i tak jakoś odbije. No i tutaj też ucierpiało. Niestety. Te drzewka też się tak trochę przekrzywiają. Nieładnie. Dobra. A to jest jakaś 20-letnia juka. Bardzo dużo.
Więc myślę, żeby to było na tyle. I nie, nie do zobaczenia, bo mam wam do przedstawienia chomiki. Ale to w następnym odcinku. Więc tu było o roślinach. Do zobaczenia. Cześć. Papa.